Od miesięcy nie śpię po nocach, żebym mogła zrealizować kolejne inwestycje u tych najbiedniejszych ludzi. Może mnie pani stąd wyrzucić? Powiem, co mam do powiedzenia. Śmiejecie się nam w twarz, to są oszczerstwa.
Nie możemy generalizować, nie możemy wrzucać tych wykonawców do jednego worka, bo oni też mają dzisiaj dramaty, przeżywają. Nie, nie, niejednokrotnie wcale nie mniejsze niż te, które mają beneficjenci.
Chcąc pomóc pani Małgorzacie, dzwonimy do firmy. Pytanie, co z tymi pieniędzmi, dlatego że no ta kobieta też wychowuje syna niepełnosprawnego i nie chce popaść w zadłużenie.
Mhm. Ja będę rzeczywiście wdzięczna pani za przesłanie mm, umowy, y, czy też numeru umowy i danych tej pani, skoro wyraziła zgodę, to my to szybko zweryfikujemy.
Po telefonie i e-mailu od naszej redakcji firma w ciągu dwóch dni zwróciła pieniądze. pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych. Ta historia kończy się happy endem, ale to kropla w morzu dramatów. Poszkodowani beneficjenci i uczciwi przedsiębiorcy grzmią, że reakcja rządu nastąpiła zdecydowanie